Witam Państwa po krótkiej przerwie. Goście w naszym studiu, proszę Państwa, dzisiaj wyjątkowi, ponieważ gościmy żołnierzy majora Zdzisława Wronę z 12. Brygady Zmechanizowanej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I kapitana Janusza... Przepraszam.
Kapitan Janusz Błaszczak, 12. Brygada Zmechanizowana.
Przepraszam bardzo, kapitan Janusz Błaszczak, 12. Brygada Zmechanizowana. Witam serdecznie. Będziemy dzisiaj rozmawiać o misji w Afganistanie i w Iraku. I zacznę od pana majora. Brygada zakończyła już misję, prawda? Na Bliskim, no, w Afganistanie i w Iraku. Już nie będziecie wyjeżdżać.
Może tylko sprecyzuję na początku. Jestem z 12. Dywizji Zmechanizowanej i jako dywizja rzeczywiście skończyliśmy w maju misję w Afganistanie, natomiast na przestrzeni ostatnich 10 lat pełniliśmy 6 takich misji, 3 w Iraku i 3 w Afganistanie. Pierwsza była w roku 2003. Jako pierwsi żołnierze Wojska Polskiego wyjechaliśmy na misję do Iraku. Również naszym udziałem było zakończenie tej misji w 2008 roku, kiedy pełniliśmy służbę w składzie 10. zmiany.
Obserwowaliście też zmiany, jakie zachodzą w samych tych państwach, czyli w Iraku w czasie trzykrotnych misji?
Oczywiście, że tak. Każda misja odbywa się w zupełnie innych realiach, zarówno realiach politycznych, jak i przede wszystkim militarnych. Pierwszy okres to czas bezpośrednio po interwencji zbrojnej, natomiast
To był ten czas najbardziej gorący.
trudno tak jednoznacznie powiedzieć.
Mhm.
Nie nazwałbym tego czasu w ogóle spokojnym w tym kraju. Każda zmiana w zasadzie niosła ze sobą różne okresy. W przeciągu 6 miesięcy potrafiło wydarzyć się wiele różnych rzeczy, czasami dobrych, czasami złych. Trudno było o jakąś stabilizację, trudno równocześnie wskazać okres mówiący o tym, że ta sytuacja diametralnie się poprawiała.
Bo tam jest wojna, prawda? Więc sytuacja jest bardzo dynamiczna.
Jeżeli chodzi o Irak, to z formalnego punktu widzenia wojny nie mamy już w tym kraju.
Zmienia. No już tak. Mhm. Ale ja mówię o tych początkowych misjach. Mhm.
Była to wojna, była to interwencja zbrojna i polscy żołnierze nie brali oczywiście udziału w bezpośrednich walkach, jak pani doskonale wie. Żołnierze polscy pojechali po zakończeniu działań militarnych, pojechali pełnić misję tak zwaną stabilizacyjną, czyli stabilizowanie tego życia po interwencji zbrojnej.
I tutaj zwrócę się do pana kapitana. Do czego konkretnie były kierowane polskie wojska? Bo tak misja stabilizacyjna, czyli czym się zajmowała tutaj szczecińskie wojsko?
Chciałbym tu zaznaczyć, że każda zmiana miała swoje
Cele?
cele i różnorodne zadania. Jeżeli chodzi o zmianę, na której ja byłem w Afganistanie od września ubiegłego roku do maja bieżącego roku, głównym naszym celem, głównym celem naszej zmiany była przede wszystkim odbudowa struktur administracji afgańskiej, rozbudowa Afganistanu poprzez szeroko rozumiane projekty różnego rodzaju i przede wszystkim pomoc afgańskiej ludności.
A z jaką reakcją ze strony afgańskiej ludności spotykaliście się jako wojsko?
Różnie, proszę panią.
Mhm.
Począwszy od zachowań niezbyt przychylnych, poprzez obojętność, ale i bardzo często z ogromnymi wyrazami sympatii.
Ale rodzi się taka psychoza wśród żołnierzy, że nie ufacie Afgańczykom, bo nie wiadomo, kto zaatakuje, kto nie. Czy to jest ludność cywilna, która jest pozytywnie do was nastawiona, czy to znów jakaś pułapka? Jest coś takiego w psychice?
Nie można mówić o psychozie, aczkolwiek no każdy z nas wyjeżdżając poza bazę na patrol miał oczy dookoła głowy i po prostu chodziło o to, żeby bezpiecznie zrealizować zadanie i wrócić cało i zdrowym do bazy.
Mhm. Wokoło głowy. Mhm. Do bazy. A jak wygląda dzień powszedni żołnierza? Nie wiem, czy tam możemy mówić o dniu powszednim, bo one pewnie są tak różne, ze względu też na to otaczające niebezpieczeństwo, ale wstajecie rano, tak jak w koszarach, tak? No, noc.
Każdy dzień, proszę panią, różnił się od dnia.
Mhm. Od poprzedniego. Mhm.
To zależy, jakie mieliśmy do wykonania zadania, ale z reguły od godzin rannych w różnego rodzaju strony żołnierze wyjeżdżali na patrole, które trwały po 8 godzin albo nawet i dłużej. One były zarówno w dzień, jak i w nocy. Po patrolach proszę wziąć pod uwagę to, że mimo wszystko w Afganistanie to jest, no byliśmy tam na wysokości ponad 2000 metrów, tak? Czyli całkowicie inne po prostu no warunki jakie klimatyczne, do jakich my jesteśmy przyzwyczajeni tutaj, no chociażby na poligonach. Do tego dochodzi jeszcze obciążenie, broń, hełm, kamizelka, także żołnierze po patrolu, gdy wracali po tych 8 albo i nawet i po dłuższym okresie czasu, byli naprawdę zmęczeni, ale znajdowali czas na to, aby udać się na siłownię Ćwiczyć, żeby po prostu ta nasza kondycja fizyczna była na wysokim oczywiście na poziomie i to bardzo ułatwia, ale
A to chodzi, przepraszam, jeszcze tak przerwę panu, to chodzi rzeczywiście o te ćwiczenia, o kondycję, czy czasem o oderwanie się od tej wojny i poczucie się też, że jestem w domu, jestem na siłowni i tak zapomnienie o tym, co się dzieje wokół?
i o kondycję, ale też i właśnie o zrelaksowanie się, oderwanie się od tego, od wykonywania obowiązków, które no czasami były bardzo do siebie podobne, tak? I odstresowanie się.
Tutaj pan kapitan mówi, ja się zwracam do pana majora, pan kapitan mówił tutaj o tych specjalnych warunkach klimatycznych, czy żołnierze oczywiście, no jesteście, dbacie o swoją kondycję cały czas, natomiast czy specjalne są przygotowania do wyjazdów na misję? Chodzi mi o, nie wiem, przygotowywanie, aklimatyzację, przygotowywanie do tych trudnych warunków pogodowych chociażby, wysokościowych.
Jeżeli mówimy o Iraku, to oczywiście nie mówimy tutaj o wysokich górach, natomiast mówimy o ekstremalnie wysokich temperaturach. Ja akurat pełniłem tą służbę w okresie od lutego do października, więc w tym szczytowym okresie wysokich temperatur. I tak naprawdę okresem aklimatyzacyjnym dla nas był port przesiadkowy, czyli Kuwejt. Tam spędziliśmy kilka dni i tam już było bardzo gorąco i tam mieliśmy tą możliwość, żeby się przystosować do tych temperatur.
I tam jest uderzenie gorąca, ja słyszałam o tym. Mhm.
Tym bardziej, że w lutym ta amplituda była jeszcze bardzo duża, noce były chłodne, w dzień już było wystarczająco gorąco. Im było bliżej lata, tym te temperatury były coraz wyższe, dochodzące do 50 stopni Celsjusza w cieniu oczywiście.
Więc wówczas powoli się przygotowywaliście.
Tak, to był ten czas, gdzie mieliśmy możliwość przyzwyczajenia się do tych wysokich temperatur.
Pewnie panowie wymienialiście doświadczenia. Przekonana jestem o tym, jak było w Iraku, jak było w Afganistanie. I pewnie trudno będzie uzyskać mi zero-jedynkową odpowiedź. Gdzie gorzej? Ale spytam, gdzie gorzej? Gdzie trudniej? W Iraku czy w Afganistanie?
Jeżeli mogę odpowiedzieć, ja myślę, że każda z tych misji miała swoją specyfikę i nie wynikało to tylko z rejonu pełnienia tej misji, ale również z momentu, w którym nasi żołnierze jechali na tą misję. Trzeba mieć świadomość tego, że w 2003 roku to była pierwsza taka wyprawa polskich żołnierzy aż tak daleko poza granice kraju w tym charakterze, więc tych doświadczeń było bardzo mało. Natomiast kolejne zmiany w Afganistanie mogły już w jakiś sposób czerpać z tych doświadczeń, ale ja bym się nie pokusił o wartościowanie. Zapewne w Afganistanie było wiele trudnych momentów i te momenty pewnie jeszcze się zdarzą.
Moje pytanie wynika z tego, że znam takie azjatyckie przysłowie, które mówi, że lepiej stanąć bosą nogą na węża, niż zadrzeć z Afgańczykiem. To sami Azjaci mówią. Podobno oni są tacy, no, trudni.
Myślę, że kolega się wypowie.
Trudne tereny też bardzo niedostępne, prawda? Znane tylko przez Afgańczyków.
Oczywiście, oczywiście. Afganistan można określić jako piekielnie piękny kraj.
Piekielnie, no to oznacza, że jest to obszar nadal niebezpieczny. Ludność, która go zamieszkuje, jest, nazwijmy to, taka troszeczkę trudna w takich osobistych kontaktach i z reguły niezbyt ufna, tak?
Ufna? Mhm.
A piękny kraj, no takich krajobrazów, które tam można zobaczyć, to proszę mi wierzyć, nie ma nigdzie, nie ma nigdzie. Naprawdę rewelacyjne, rewelacyjne krajobrazy i tereny. Moim zdaniem kraj ten powinien, może będzie kiedyś w przyszłości mekką tak zwanej turystyki górskiej. Oby.
Może wejdę w słowo, bo mamy tutaj w Szczecinie byłego fotoreportera Polskiej Agencji Prasowej, pana Jerzego Undro, który był kilkakrotnie w Afganistanie i zrobił wiele bardzo interesujących zdjęć. Z tych zdjęć powstała wystawa fotograficzna, która co jakiś czas jest eksponowana. I to jest wystawa poświęcona w równej części żołnierzom pełniącym służbę w Afganistanie, ale również samym Afgańczykom, czyli ludziom tam żyjącym, otoczeniu, w jakim oni żyją. Jeżeli Państwo będą mieli ochotę taką wystawę zobaczyć, to ona będzie na pewno prezentowana z okazji Święta Niepodległości. Na pewno taką informację będziemy propagować, żeby można tą wystawę zobaczyć.
A my będziemy zachęcać do tego, żeby odwiedzić.
Będziemy wdzięczni, bo warto zobaczyć te zdjęcia. Są bardzo, bardzo piękne.
Piękny kraj, ale trudny, bardzo górzysty. To ukształtowanie terenu przepiękne, ale dla naszych wojsk, nie tylko dla naszych, w ogóle dla całej misji, no to jest duży minus, prawda? Bo kiedy jedziemy na wojnę, to przede wszystkim musimy dobrze znać ukształtowanie terenu przeciwnika. Tam mówi się o tym, że dzięki tym jaskiniom, tym pieczarom, tym trudno dostępnym, nieznanym nam terenom mamy trudne pole do walki z Afgańczykami.
Oczywiście zadanie w Afganistanie, realizacja jego jest bardzo trudna właśnie przede wszystkim ze względu na ukształtowanie terenu, tak?
Właśnie logistycznie, prawda?
Przede wszystkim tak.
Mhm.
Natomiast nasi żołnierze przygotowywali się do wyjazdu na misję poprzez udział w szkoleniach w naszych polskich górach, aczkolwiek no, nie ma co porównywać, powiedzmy, naszych gór do tego, co jest w Afganistanie, prawda? Jednak już no, po miesiącu, no, powiedzmy, udziału w różnego rodzaju patrolach, Radziliśmy sobie no, całkiem nieźle, całkiem nieźle i po tych wysokich, bardzo wysokich górach można było już tak na spokojnie chodzić.
No polskie wojsko musiało dać radę, nie mogło być inaczej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo za rozmowę. Gośćmi w naszym studiu, proszę Państwa, był pan major Zdzisław Wrona z 12. Dywizji Zmechanizowanej i pan kapitan Janusz Błaszczak z 12. Brygady Zmechanizowanej. Dziękuję panom bardzo serdecznie za rozmowę. Dziękuję Państwu, ale tylko na krótką chwilę. Spotykamy się dosłownie po 30 sekundach. Do zobaczenia.